Siema, jestem Draptor, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat pewnych zmian na moim kanale, które no dla mnie są dosyć duże, nie wiem jak dla was, no ale whatever. Jeszcze na samym wstępie tego filmu chciałem was poprosić o zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz zaznaczenie dzwoneczka. Dzięki temu będziecie, no wiadomo, tam powiadomienia, nie jesteście debilami, także to, no co, zapraszam na odcinek intro.
Ja jestem Legion i choć jest wielu nas, to stanowimy jedność. Ukryci w mroku pod powierzchnią niczym Wietkong. Oby wszystko na waszej planecie zdechło. Przynoszę piekło. Ja jestem Legion.
Okej, a więc jak już pewnie zauważyliście, że tak powiem, intro, jest tam coś o samolotach i troszeczkę o czołgach. I pewnie tutaj teraz w tle widzicie gameplay na przykład pewnym chyba brytyjskim samolotem. Ogólnie to jest WarThunder, bardzo fajna gierka, polecam wam bardzo serdecznie. Link do gierki macie w opisie, serio, ona jest darmowa, jest na Steamie. A dobra, to nie jest reklama giery, to w następnym odcinku. Dobra, ogólnie pierwszą zmianą na moim kanale, można tak to powiedzieć, jest to, że przeniosłem się na Twitcha. W sensie, no przeniosłem. Teraz w głównej właśnie mierze będę się przenosił na tego Twitcha. Jak na razie po pierwszym dniu mam 2 followy <laughs> XD. Więc no dla mnie spoko wynik. <laughs> W ogóle dlaczego przeniosłem się na Twitcha? No po pierwsze, no tam są większe zasięgi, czyli odnośnie gier w ogóle. Na przykład na YouTubie nigdy mi się jeszcze tak nie zdarzyło podczas streamowania, że jakiś random wbił jakoś mi na streama, prawda? No a na przykład na Twitchu już dzisiaj, dzisiaj jest środa, czy tak, dzisiaj był niemiecki, tak, dzisiaj wbił jakiś chyba frager, o ile się nie mylę, więc no bardzo fajna sprawa, że po pierwszym dniu już mi wbijają tutaj osoby randomowe na streama, to nie są jacyś przyjaciele moich kolegów, chyba tak, no coś takiego, tam znajomi moich znajomych, <laughs> tylko to są autentyczni po prostu, są autentyczne randomy, więc jest to super sprawa odnośnie Twitcha i naprawdę polecam wam założyć konto, jeśli jeszcze nie macie, bo no, co wam szkodzi, bardzo łatwo jest to założyć. Ja na początku byłem bardzo sceptycznie nastawiony do Twitcha, no bo po co to komu, YouTube jest fajny i w ogóle, no jeśli chcecie się szybko wybić i, że tak powiem, grać w gry, czyli nie robić vlogów ani nic, no to Twitch jest dla was. Oraz streamować oczywiście, bo tam się tylko streamuje.
Już na moim kanale pojawiło się kilka streamków, bo tam oczywiście są zapisy ze streamów. Dokładnie to był chyba pierwszy, to był The Forest, taki pierwszy, taki próbny we wtorek, czyli wczoraj. Dzisiaj był kolejny, czyli The Forest, potem był CS, a potem, chwila, CS to chyba był nawet z tym, z Arctikiem, chyba. Tak jest, to chyba był Arctic, <laughs> bo już naprawdę mam tyle tych znajomych, że wow. Także to był chyba raczej z Arctikiem, czyli moim pierwszym donatatorem. Chyba tak to się mówi. Także Arctic to jest mój pierwszy donatator. Serdecznie cię pozdrawiam, Arctic. Dobra. Drugą zmianą na moim kanale jest to. A już wam mówiłem, dobra, 70% na Twitchu będę. A właśnie, co z kanałem na YouTubie? Oczywiście nie zawieszam tego kanału, ten kanał dalej będzie sobie tu żył, funkcjonował. Raz na jakiś czas będę wstawiał filmy i Warface powróci, to już jest pewne, macie pewne info, że Warface powróci. Staram się w tym momencie ogarnąć ekipę do Warface'a, więc będzie taki powrót Warface'a, taki wielki boom po prostu, naprawdę. Oczywiście na Twitchu też będą streamki z Warface'a, więc spokojnie. Będą też chyba streamki z Warframe'a i tak dalej, więc po prostu zbieram ekipę. No i też właśnie zapraszam was na mój kanał na Twitchu, tak jak już wam chyba wcześniej mówiłem, albo i nie. Także linka macie w opisie, tak samo jak do naszej grupy Legion, jeśli jeszcze nie jesteście na naszym Discordzie. Bardzo fajna atmosfera, łatwo tam dostać moderatora, więc no. Zapraszam i chyba to było na tyle w tym filmie. Także standardowo, jeśli film wam się spodobał, łapka w górę, subskrypcja, a jeszcze właśnie najważniejsze, nawet nie dajcie tej łapki, nie dajcie suba, ale udostępnijcie ten film. Mi najbardziej zależy na tym, aby po prostu ten film dotarł do jak największej ilości osób, także z góry dziękuję za wszystkie udostępnienia. To było na tyle. Siemka.